Kolejna porada.
Spróbuj słuchać swojej muzyki, lecz nie głośno, tylko tak, by zagłuszyć muzykę płynącą od sąsiadów. Wymyśl jeszcze jakieś sposoby odwrócenia swojej uwagi. Jeśli uda ci się zająć myśli czymś innym, to sąsiedzi się stopniowo uspokoją. Spróbuj.
Spróbuj.
Spróbuj. Spróbuj.
Słowo spróbuj to najbardziej podstawowy przykład języka autosabotażu.
Fundament fundamentów. Elementarna podstawa fundamentu. Podstawa podstawy. <laughs> Przepraszam. Wybaczcie mi poczucie humoru, ale wszechświat naprawdę ma poczucie humoru. Nie no, miało być bardzo poważnie. Ale tu nie da się być poważnym. Tylko poczucie humoru nas uratuje.
Człowiek z minimum wiedzy o rozwoju i pracy z energią nigdy nie użyłby w ogóle tego słowa, ponieważ dawno temu wyrzucił je ze swojego słownika. Jeśli formułujesz swoje wypowiedzi poprzez takie zwroty jak próbuję, muszę, bezpieczeństwo, staram się, polecam natychmiast wyeliminować je ze swojego słownika i zastąpić zdrowymi zwrotami, zdrowym obrazowaniem. Gdy zaczniecie łapać się na tym, gdzie wpychacie te sabotujące słowa do swoich wypowiedzi, zauważycie, że najczęściej są to dodatkowe czasowniki, które są zupełnie do niczego niepotrzebne, w ogóle może ich tam nie być. Na przykład, muszę to zrobić. A czemu nie po prostu mam to do zrobienia? Próbuję być miła. Po prostu bądź miła.
Wcale nie jestem miła.
Staram się to ogarnąć. Nie staraj się, po prostu ogarnij.
Postaram się to załatwić.
Nie, nie, nie kurwa.
Nie staraj się, po prostu idź i to załatw.